Dzień dobry. Upalne lato to najlepszy czas, żeby porozmawiać o budowie hotelu nad jeziorem w Zbicznie, gdzie głównym wykonawcą jest Projprzem Budownictwo. Dziś ujawnimy także, jakie nowości pojawiają się w platformach parkingowych Modulo. Zapraszam na IMMOraport, program o jedynej takiej spółce w Polsce.
Kajetan Duszyński.
Dariusz Gugała.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Poczujcie Państwo klimat wakacji. Słońce, plaża, jezioro, w tym jeziorze sielawy, płocie, leszcze i szczupaki, a tuż obok ośrodek wypoczynkowy pod sosnami i właśnie taki ośrodek buduje Projprzem Budownictwo. Jest to urocza okolica. Podstawowe pytanie, zanim przejdziemy do tych milionów, do tego betonu i tak dalej, kiedy tam będzie można pojechać, Darku?
Planowane otwarcie tej inwestycji jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Myślę, że połowa, połowa widzów już teraz wyłączyła, że nie będą słuchać, skoro to jeszcze perspektywa jednego roku.
I tak jest.
Ale mm, mówiąc poważnie, to jest duży kontrakt dla Projprzem Budownictwo i w ogóle dla całej grupy P J P Makrum. czterdzieści cztery miliony złotych netto, taka była ta wartość tego, z tej pierwotnej umowy podpisanej rok temu.
Tak.
Jak teraz wygląda sytuacja na miejscu?
Znaczy umowę podpisaliśmy w zeszłym roku yy, i tak naprawdę pierwsze miesiące to był tak zwany etap przygotowawczy, dlatego że po pierwsze było bardzo dużo zmian w projekcie, czyli inwestor zmienił całą część basenową, część odnowy biologicznej, część spa. Te zmiany spowodowały, wprowadzenie tych zmian przez niego spowodowało to, że musiało, pewne elementy musiały zostać przeprojektowane, więc my musieliśmy czekać jakby na zmianę projektu, więc tak naprawdę te pierwsze miesiące to był czas na zorganizowanie się tam, na zorganizowanie placu budowy, na ogrodzenie, na wszystkie takie elementy przygotowawcze, które są niezbędne do tego, żeby tą inwestycję rozpocząć. Natomiast samych fizycznie robót nie można było rozpocząć, dlatego że tak naprawdę my zaczynaliśmy od części basenowej, która jest najgłębiej położona. No tak jest ułożony układ konstrukcyjny budynku, że od tego trzeba było zaczynać. Ale przeszliśmy przez te wszystkie zmiany, projekt został zrobiony, my zrobiliśmy projekt wykonawczy do tego i rozpoczęliśmy pracę. Tak naprawdę na dobre to rozpoczęliśmy tę pracę gdzieś tam w granicach od września zeszłego roku. Jeżeli chodzi o, o sam hotel, może coś bym powiedział. Generalnie hotel jest zlokalizowany w Zbicznie. To jest Brodnicki Park Krajobrazowy, to jest obszar Natura dwa tysiące. Oczywiście, jeżeli chodzi o samą lokalizację hotelu, jest to niewątpliwie wielki dodatek do tej inwestycji. Natomiast jeżeli chodzi o samo prowadzenie prac budowlano-montażowych na takim terenie, no to powoduje pewne komplikacje, tak? Dlatego, że są odpowiednie przepisy, które musimy stosować, musimy uzgadniać pewne prace z wodami polskimi, musimy uzgadniać pewne prace z lasami państwowymi. To powoduje też jakiś czas, no i powoduje jakby dodatkowy nakład pracy, który trzeba wykonać. Natomiast no, jak gdyby już chyba teraz żeśmy te, te, te tory trochę prze, przetarli, jeżeli chodzi o, o tą inwestycję i myślę, że w tej chwili tak naprawdę e, ta inwestycja już jest na tyle rozkręcona, że praktycznie ten nasz zakres, który my mamy w umowie, czyli tak zwany stan surowy zamknięty, właściwie już teraz powinien być prowadzony bez jakichś, jakichś problemów. Jeżeli chodzi o sam obiekt, to obiekt składa się z całej części podziemnej. W tej części podziemnej zlokalizowane są garaże, zlokalizowana jest część techniczna i zlokalizowana jest część basenowa i część odnowy biologicznej, która jest dla klientów. Tam są między innymi elementy sauny, różnego rodzaju pokoje dla zabiegów takich odnowy biologicznej. Jeżeli chodzi o część garażową, w tej części garażowej zaplanowano około pięćdziesiąt stanowisk tak zwanych parkingów modułowych. Tu oczywiście my żeśmy...
To jeszcze do tego przejdziemy, ale jeszcze takie ogólne informacje, ile pokoi dla, dla gości?
Generalnie obiekt ma oprócz tej części naziemnej ma trzy kondygnacje nadziemne. W tych, tych kondygnacjach nadziemnych mamy tak restauracje, jakieś mamy takie części konferencyjne i sto trzynaście pokoi hotelowych. To będą różnego rodzaju hotel, pokoje, od apartamentów, pokoje jednoosobowe i pokoje dwuosobowe.
Kajetanie, platformy Modulo będą częścią tego obiektu. Jak to wygląda z Twojego punktu widzenia?
Te platformy, które są zaprojektowane w hotelu w Zbicznie, są w zasadzie najbardziej popularnym produktem, jaki mamy tutaj na rynku w Polsce. To spowodowane jest tym, że to są najwygodniejsze platformy, także jeżeli to będą platformy przypisywane później dla gości, ja nie widzę żadnego problemu z parkowaniem, bo bardzo prosto się takiego użytkownika i szybko szkoli w takim temacie. No i nie jest to też rozwiązanie nowe.
Okej, bo teraz masz na myśli taką specyfikę, że o ile w budynku wielorodzinnym każdy wie, jak to obsługiwać, no tutaj mamy sytuację, gdzie ktoś przychodzi, odbiera klucze, tak naprawdę ten samochód pewnie od razu chce wstawić do garażu, zanim pójdzie do pokoju.
Dokładnie.
No i ten czas na zapoznanie się z tą instalacją musi być relatywnie krótki, prawda?
Tak, dokładnie. Całe szczęście jest to na tyle proste urządzenie, że właśnie to szkolenie, powiedzmy, postępuje bardzo szybko. Ten model już mamy zresztą przećwiczony, ponieważ podobne platformy, może nie wewnętrzne, ale zewnętrzne, gdzie te wszystkie słupy, elementy konstrukcyjne tej platformy chowają się do ziemi, mamy zainstalowane w hotelu Premium w Sopocie. Tam jest to normalnie wykorzystywane i przez pracowników, i przez gości hotelowych.
Hotel Focus.
W hotelu Focus.
Jednym z już trzech i pół w Trójmieście, bo oprócz Sopotu dwa w Gdańsku, jeszcze apartamenty w Gdańsku.
E, Darku, e, powiedz jeszcze proszę, co zostało do zrobienia, jeśli chodzi o ten pierwszy etap, bo tutaj ta umowa dotyczyła etapu stanu surowego zamkniętego.
Tak, stan surowy zamknięty. My w tej chwili jesteśmy na etapie tej części podziemnej, więc zostały nam do wykonania trzy kondygnacje naziemne. My planujemy, że te prace zostaną zakończone gdzieś do lutego i w międzyczasie będziemy oczywiście zamykać obiekt stolarką zewnętrzną, no bo to jest też w naszym zakresie. Inwestor jest w tej chwili na etapie kończenia dokumentacji <clears throat> na tak zwany etap drugi, czyli tak zwany stan deweloperski, i na etap trzeci to jest wykończenie pokoi całej tej strefy basenowej. Jeżeli te projekty się pojawią, no to prawdopodobnie, ponieważ jak gdyby realizujemy ten, ten etap pierwszy, no będziemy chcieli też uczestniczyć w ofertowaniu tego etapu drugiego i trzeciego, żeby spróbować może dalej kontynuować tą inwestycję.
Rośnie rynek platform parkingowych, a wśród polskich producentów liderem stała się marka Modulo, część grupy przemysłowej P J P Makrum. Kajetanie, cały czas wprowadzacie nowości, poprawiacie te platformy, rynek cały czas wymaga od Was czegoś nowego. Co teraz macie nowego dla klientów?
Tak, dokładnie. Jeżeli chodzi o inwestorów, cały czas dostosowują miejsca parkingowe do potrzeb klientów. Te potrzeby się zmieniają wraz z tym, jak zmienia się nam rzeczywistość. W tym momencie popularna jest elektromobilność, dlatego też wprowadziliśmy dla miejsc parkingowych na platformach parkingowych rozwiązania słupków do ładowania e, samochodów. One nazywają się E V Dock i poruszają się razem z tym miejscem parkingowym, dzięki czemu omijamy całą masę problemów związanych z prowadzeniem kabli gdzieś przy miejscach parkingowych do samochodów.
Czyli parkuję, yy, ładuję ten samochód, mówiąc wprost, wkładam wtyczkę do tej stacji ładowania, a ten samochód się porusza yy, później, kiedy inni yy, parkują i, i nie martwię się o to, że to ładowanie zostanie w jakiś sposób przerwane, bo cały czas ten prąd płynie.
Dokładnie tak, nie zastanawiam się nad tym, czy muszę gdzieś spoglądać pod platformę, obok platformy i patrzeć i kontrolować, czy kabel do samochodu zostanie przez taką platformę przycięty czy przerwany, bądź wyrwany ze ściany.
Okej, a tutaj co kilka tygodni mówimy, co słychać w Modulo, bo to jest taka linia produktowa, która rośnie dynamicznie. Tam chyba w, porównując rok dwudziesty drugi do dwudziestego trzeciego było trzysta procent wzrostu. Chcę Cię zapytać, które z tych platform, jeśli chodzi o pro-, produktowo, jest najpopularniejsze?
O tych platformach już rozmawialiśmy. To są platformy, które będą zainstalowane między innymi właśnie w hotelu w Zbicznie. To są platformy płaskie, niezależne, dzięki czemu klienci nie muszą zastanawiać się, czy sąsiad z miejsca parkingowego pode mną opuścił to miejsce, czy nie. Tak więc bardzo wygodne.
Myślę, że zajmuje, zajmujące około połowy rynku platform parkingowych.
Niezależne to w tej nomenklaturze produktowej Modulo, jak wejdę na stronę i albo na przykład na, na YouTube'a Modulo, to jakich nazw powinienem szukać?
Jeżeli chodzi o te najbardziej popularne, najprostsze rozwiązania, no to są w tym momencie rozwiązania o nazwach C sto Basic, czyli płaskie platformy niezależne, które zajmują około połowy rynku polskiego. Również S sto, S sto Basic, S sto dwadzieścia to są platformy, które przez wykorzystanie skosu w ułożeniu tych platform wykorzystują o wiele mniej miejsca, jeżeli chodzi o wysokość i głębokość takiej niecki parkingowej, w której one są montowane.
Darku, pytanie do Ciebie, bo jak rozumiem, alternatywą dla inwestora jest albo platforma parkingowa, albo kolejna kondygnacja podziemna, gdzie myślę, że nawet laicy wiedzą, że ta, im głębiej w ziemię, tym drożej, bo to są nie tylko instalacje, mnóstwo betonu, ale nawet droga dojazdowa, prawda?
Dokładnie tak.
Jak to wygląda z punktu widzenia inwestorów, z którymi Ty masz kontakt?
No, coraz częściej w tych projektach pojawiają się te platformy. Tak? Kiedyś był układ taki, że faktycznie bardzo rzadko i to było faktycznie takim elementem, taką nowinką, tak? I, i bardzo rzadko w projektach stosowano tego rodzaju rozwiązania, a w tej chwili widzę, że biura projektowe już troszeczkę inaczej podchodzą, między innymi ze względu na koszty wykonania, czyli wykonania y, tych obiektów, gdzie stosujemy tego rodzaju y, parkingi modułowe, czyli y, jest jakby oszczędność na tej konstrukcji żelbetowej, na wykopach. Bardzo często, jeżeli wchodzimy w głąb ziemi, to są kwestie związane z zabezpieczeniem wykopów poprzez ściany szczelne, poprzez odwodnienie wykopów. To są ogromne koszty, tak? W związku z tym, jak gdyby coraz częściej biura projektowe, no bo tak naprawdę też tutaj dużą rolą to są biura projektowe, które potrafią przekonać zamawiającego do tego rozwiązania. I widzę, że te biura projektowe coraz częściej sięgają po takie rozwiązania.
Potężną pracę włożyliśmy w to, żeby gdzieś od roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy zaczęliśmy tak bardzo mocno rozwijać te platformy parkingowe, żeby tworzyć tą świadomość, jeżeli chodzi o architektów, o produkcie, o tym, jakie produkty można zastosować, które powinno się zastosować, a których absolutnie nie da się zastosować w niektórych lokalizacjach. Też architekci mieli od nas bardzo duże wsparcie, jeżeli chodzi o to. No i gdzieś po tym roku dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym te platformy powoli zaczęły się pojawiać już niejako jako standard w projektowanych obiektach. One wcześniej oczywiście też się pojawiały, ponieważ tutaj na rynku działały również firmy zachodnie, ale w tym momencie przy tej wytworzonej świadomości, przy rozwiązaniach, które my wprowadziliśmy, przy różnych modelach, które byliśmy w stanie tym klientom zaproponować, architekci coraz z mniejszą obawą zaczynają te platformy stosować, a nawet czasem nie chodzi o obawę, ale z większą chęcią niż właśnie z projektowaniem, tak jak Darek tutaj powiedział, kolejnych poziomów parkingu.
Myślę, że to jeszcze jeden element doszedł, czyli wzrost cen działek, prawda?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I to jest też na pewno element taki, który jest bardzo istotny i który wpływa na to, że, że jak gdyby inwestorzy są bardziej zainteresowani teraz, żeby tego rodzaju parkingi modułowe stosować. Nie?
Dokładnie tak, jeżeli chodzi o to, tą cenę działek i to, co wymuszają na niektórych inwestorach, to mamy też rozwiązania, które pozwalają bez wykopu multiplikować niezależnie miejsca parkingowe. One u nas w naszej nomenklaturze nazywają się L S i L S M, to są nazwy od Lift and Slide i Lift and Slide Multi. Takie parkingi już montowaliśmy, więc mamy to przećwiczone nie tylko w Polsce.
No właśnie, bo to, to chciałem się jeszcze na koniec zapytać. Mieliście już realizację poza granicami Polski.
Tak, dokładnie. Jako marka Modulo pojawiliśmy się w Rumunii, w Czechach, w Niemczech, w paru lokalizacjach, w Szwajcarii, we Włoszech, a nawet wysłaliśmy jeden z naszych tych właśnie bardziej zaawansowanych systemów Lift and Slide do Australii.
Spójrzmy na kursy akcji trzech spółek Grupy Kapitałowej Immobile. Jak zawsze pokazujemy kursy z momentu nagrania i w ujęciu rocznym. Zaczynamy od spółki Atrem dwanaście złotych i trzydzieści pięć groszy, P J P Makrum szesnaście złotych i dwadzieścia groszy oraz Grupa Kapitałowa Immobile dwa złote pięćdziesiąt trzy grosze. Mam jeszcze dla Państwa garść odesłań, w szczególności na nasz kanał YouTube. Pojawiło się tam między innymi nagranie z podsumowaniem czerwca, takie stusekundowe, skrótowe podsumowanie tego, co wydarzyło się w całej grupie. Mamy też dwie rozmowy z walnego zgromadzenia akcjonariuszy, dwie rozmowy z inwestorami, czyli z Pawłem Malikiem, który między innymi mówi o tym, że sprzedawanie ruchów, tak zwane sprzedawanie ruchów, czyli abonamenty, gdzie można wykupić e, możliwość właśnie kopiowania czyichś ruchów na giełdzie. Paweł przed tym przestrzega i mówi o swoim takim zdroworozsądkowym podejściu do inwestowania. I druga rozmowa z Przemkiem Staniszewskim, też o polskim rynku, o tym, co daje Przemkowi spokojny sen. Mamy też tam takie, taką małą prowokację Przemka w stronę Warrena Buffetta, więc tym bardziej polecam. Na kanale z kolei Piotra Zająca możecie Państwo przesłuchać około czterdziestominutowej rozmowy z prezesem Atremu Andrzejem Goławskim. Prezes spółki, która należy do Grupy Kapitałowej Immobile, mówi między innymi o O Z E, o C P K, o K P O oraz o biometanowni.
Pozostając przy Atremie, jeszcze polecam Państwu zapoznanie się z wyceną biura maklerskiego Santander. Zgodnie z tym raportem analitycy wycenili spółkę dwiema metodami, D C F i porównawczą, i tutaj w konkluzji mówią, że ta wycena to jest między szesnaście złotych a siedemnaście pięćdziesiąt za akcję. Są tam wymienione jak zawsze możliwe czynniki wzrostu i czynniki ryzyka. Z tym wszystkim warto się zapoznać. I jeszcze jedna informacja o Atremie. Prezes Goławski nagrał taki krótki filmik, gdzie zdawał relację, co się dzieje na budowie w Płocku, bo to jest największy kontrakt Atremu dla Orlenu. I odpowiada też tutaj na pytania, które spłynęły odnośnie tego kontraktu. My się pewnie zobaczymy za dwa tygodnie, bo w tym trybie wakacyjnym postanowiliśmy się, że będziemy się spotykać rzadziej z Państwem, natomiast zawsze jesteśmy dostępni. Odpowiadamy na pytania akcjonariuszy, czy to mailowo, czy na przykład na, na Twitterze, zwanym też X-em. To chyba wszystko, ale wiem, że Darek ma dla Państwa ważną informację geograficzną. Jest to ciekawostka, jeśli chodzi o nomenklaturę związaną z nazwami jezior.
Tak, hotel, który budujemy, budowany jest pomiędzy dwoma jeziorami. Jedno jezioro nazywa się Zbiczno, a drugie Kochanka. <laughs> I tym akcentem możemy <laughs> zakończyć.
Dziękujemy za dziś. Bądźcie z nami, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.